Jezu, ale czuję się dziwnie, dawno mnie tu nie było. Miałam wyjazd, byłam w Oświęcimiu i miałam tam projekt artystyczny. Jechałam pociągiem dziesięć godzin i wracałam też dziesięć godzin. W tym pociągowym czasie zdążyłam przeczytać Genialną przyjaciółkę Eleny Ferrante. Jak ta książka mi się podobała, jest świetna. Jest o przyjaźni, jest o dorastaniu, jest piękna. Ogólnie zaczyna się od tego, jak Elena, Elena to też imię y, głównej bohaterki i narratorki, zaczyna się od tego, że mają sześćdziesiąt parę lat. Elena dowiaduje się, że jej przyjaciółka zniknęła. I Lila, ta jej przyjaciółka, mówiła, że ona kiedyś po prostu weźmie i zniknie z powierzchni ziemi, ale w ten sposób, żeby nie było dowodów w ogóle, że ona kiedykolwiek istniała, nie? I Elena stwierdziła, że tak, poważnie tak chcesz? Dobra, to ja teraz napiszę całą historię naszej przyjaźni. Tutaj zaczyna się ta powieść, gdzie one są małymi dziewczynkami i się poznają. To jest pierwsza część. Jest ogól- są cztery części. I to się kończy w momencie, kiedy one mają szesnaście lat. Naprawdę, bo jak tak nad tym się zastanawiam, chyba nie ma wiele powieści, które są tak mocno skupione na samym koncepcie takiej przyjaźni. Albo ja przynajmniej się nie napatoczyłam na takie. Bardzo polecam. Neapol, lata pięćdziesiąte jest świetne. Właśnie ja szczerze to tak nie wiedziałam wiele o tej powieści, tyle że jest po prostu popularna, że widziałam sporo ludzi, którzy czytało tą powieść, dlatego się zaciekawiłam i szczerze myślałam, że skończę na tej pierwszej części i to zostawię, bo w ogóle mm, koncept tego, że głównymi bohaterami są dzieci, nie jest moim ulubionym. Y, jakby trudno mi się po prostu wciągnąć w takie historie zazwyczaj. Tutaj nie było absolutnie takiego problemu. Relacje ich są tak świetnie opisane. Ich życie w, tym, w tej małej społeczności, na tym ich małym osiedlu, gdzie jakby Lena dochodzi do takiego momentu, gdzie w ogóle zaczyna wyrastać z pewnych relacji w związku z przepaścią przez edukację. Że do tego, że myślałam, że przeczytam tylko tą część. Nie, chyba wydaje mi się, że cały, całą serię przeczytam. To są cztery książki, zamówiłam już drugą. Nie spodziewałam się absolutnie, że taka książka skończy się na cliffhangerze, nie? Ja tak siedzę w pociągu, nie? I tak czytam, jestem na tej ostatniej stronie. I tu już nic nie ma. Świetne. Na tą chwilę chyba najlepsza, chyba najlepsza książka, jaką przeczytałam w tym roku. Choć biorąc pod uwagę, jakie bywały książki, które czytałam w tym roku, to Nie było trudno się tam znaleźć. Miałam, nie zdążyłam. Do pociągu też wzięłam sobie y, Madonna in a Fur Coat Sabahattin Ali. Miałam zamiar to przeczytać, nie zdążyłam. Nie mam pojęcia, o czym jest ta książka. Nie wiem, czy o tym już mówiłam, wspominałam, ale moja przyjaciółka kiedyś mi wysłała tweeta o tym, że jest świetna i żeby przeczytać ją bez jakiejkolwiek y, wiedzy na temat tej powieści. Więc tak też robię. Nie przeczytałam nic, co jest napisane z tyłu, nie wiem, o czym to jest. Chyba to przeczytam następne. Wracając do domu, miałam przystanek w Krakowie i okazuje się, że w Krakowie jest najstarsza księgarnia. Tosia! Rozrabiaka. Okazuje się, że w Krakowie jest najstarsza księgarnia w Europie, która obecnie jest Empikiem, ale still. I stwierdziłam, że kupię sobie taką pamiątkę. Spy in the House of Love Anais Nin. To jest wydanie Penguin, Penguin, <laughs> Penguin Club, co? Penguin Classics. Anais Nin, której chciałam coś przeczytać, po prostu wiem tyle, że jest jedną z takich klasycznych autorek, dlatego chciałam zobaczyć cokolwiek, co napisała. A że wcześniej w księgarniach u mnie, których byłam, nie zauważyłam, żeby była jakakolwiek jej powieść, to tak to, to tak to wzięłam. I tak, i to jest tyle. Mam ten zeszycik na swoje mm, książki, które przeczytałam i mam jakieś bardzo krótkie y, wstępy, co o nich myślałam. O Boże, ale śmieszne, dobra, ale jestem po prostu... Yy, widzę w przyszłość, bo wiecie co? Yy, ta książka Ali Hazelwood, yy, The Love Hypothesis, yy, przecież teraz jest głośno o tym, bo będzie film. A ja przeczytałam to dwudziestego drugiego lutego i co napisałam o tej, o tej książce? Mega mi się podobało, mogliby zrobić film i niech Adam Driver w nim zagra, lol. Ale patrzcie. I będzie film. Wymanifestowałam to. Bardzo mi się też podoba to, co napisałam o książce Reckless Elsie Silver. Czy tak wygląda czyściec? Żegnam się z Wami, muszę się ogarniać, bo muszę iść i kupić prezent na urodziny przyjaciółki, która ma urodziny w tym tygodniu, więc yy, na razie, pa pa!